A więc hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy film jest zupełnie inny. Na ten pomysł wpadłam już bardzo, bardzo dawno temu, naprawdę bardzo dawno temu. I wtedy, kiedy sprawdzałam, nikt ani na polskim S S O Tubie, ani na zagranicznym nie nagrał takiego filmu. Jeśli to się zmieniło, przepraszam, ale tak jak mówię, bardzo dawno wpadłam na ten pomysł. No i jest mój oryginalny, nie zgapiłam go od nikogo. W każdym razie w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobiłam wszystkie wyścigi w Star Stable i dowiemy się, który poziom można, który poziom konia można osiągnąć dzięki nim. Od razu mówię, że to trochę clickbait, że wszystkie, no bo nie zrobiłam wszystkich. Po pierwsze, jechałam ten, y, ten challenge robiłam na Luzytanie, więc nie robiłam chociażby wyścigów dla kucyków, y, no między innymi tego dla kuca islandzkiego, ale też tych dla kucyków w Forcie Pinta, tam na tej plaży. I tego wydaje mi się, że też przy mistrzostwach dla kucyków jest właśnie wyścig tylko i dla kucyków. Poza tym jestem prawie pewna, że kilku z wyścigów nie mam odblokowanych ze względu na reputację, której ja praktycznie w ogóle nie robię. Także pewnie jakieś pominęłam, ale podejrzewam, że nie robi to jakiejś super dużej różnicy. Jeśli sami chcecie zrobić ten challenge, to zapraszam, chociaż jest on trudny i dosyć czasochłonny, gdzieś na końcu podam Wam, ile mi mniej więcej to zajęło. No a teraz już chyba nie przedłużam, tylko zapraszam do oglądania. Parę rzeczy, które chcę Wam powiedzieć, to, że po pierwsze możecie zobaczyć, jakim ja jestem, po prostu trochę nieudolna jestem. No dawno nie wchodziłam i dawno nie grałam w Star Stable, więc niektóre te wyścigi wychodziły mi średnio, wszędzie się zahaczałam, wiecie, musiałam je robić od początku, zwłaszcza tego na Rancho Starshine, tego z takimi tyczkami. Boże, nienawidzę go, chyba z dziesięć razy go robiłam. W sensie nie chodzi o ten normalny, tylko ten, w którym musicie się zmierzyć z przeciwnikiem, bo ciągle przegrywałam. Nie wiem, ja po prostu nie potrafię go jechać i nienawidzę tego wyścigu, więc jak możecie zobaczyć na filmie, to po prostu bardzo, <laughs> bardzo y, opornie mi to szło, ale w końcu się udało, więc y, no, już myślałam, żeby się poddać, ale ostatecznie mi się w końcu udało. Też z niektórymi wyścigami miałam problem, żeby je w ogóle znaleźć, na przykład wyścig w Jarlaheim, po prostu jeździłam po całym Jarlaheim i okazuje się, że ja po prostu jestem głupia, bo zupełnie zapomniałam, że ten wyścig znajduje się tam, wiecie, przy kawiarni. To jest ten taki, on się nazywa jakoś, nie wiem, wyścig po Jarlaheim, coś takiego. I po prostu dośmiałam się z siebie, że nie umiałam go znaleźć, chociaż często go robię. No i też y, przypomniałam sobie o kilku wyścigach, o których zupełnie zapomniałam, albo o których normalnie przy trenowaniu w ogóle nie robię. Na przykład ten w Księżycowym Sierpie. No ja nie jeżdżę do Księżycowego Sierpa praktycznie w ogóle, w sensie mam tam parę zadań, więc musiałabym się za nie zabrać, no ale ogólnie tam za często nie jeżdżę, niestety, a lubię nową grań ogólnie. E, także przypomniałam sobie o istnieniu kilku wyścigów. E, swoją drogą możecie mi napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony, a jaki na przykład znienawidzony wyścig. Ja nie wiem, czy mam ulubiony, a znienawidzony to jest, tak jak mówię, chyba wszystkie te wyścigi na Rancho Starshine, a zwłaszcza ten z tyczkami.
Skoro już oglądacie, to poodpowiadam na parę pytań, które kiedyś tam mi zadaliście, a nie wiem, jakoś nie zrobiłam z tych Q and A. Także zapraszam. Oprócz tego odpowiem na parę pytań, na które może już odpowiadałam, ale wiecie, odpowiedź może się zawsze zmieniła. Także no, zapraszam do mini Q and A. Pierwsze pytanie to, co robisz w S S O, jak ci nudzi? No nie wiem, bo mi się w sumie <laughs> zawsze nudzi. Nie no, mam aktualnie parę zadań, więc albo robię te zadania zaległe, albo po prostu trenuję konia, no albo nagrywam film. W sumie to po nic innego w Star Sta-, do Star Stable nie wchodzę, więc wiecie, jak już wchodzę do Star Stable, to mi się nigdy nie nudzi, no bo po prostu to wchodzę, żeby coś porobić, nie? Nigdy nie wchodzę tak, żeby wejść i po prostu się zastanowić, czy będę coś robić. No nie wiem, czy rozumiecie. Więc tak, jak mi się nudzi, to po prostu albo trenuję, albo nagrywam film, albo robię jakieś tam zaległe zadania. Albo ewentualnie idę na zakupy, kupuję konia, a potem żałuję, że wydałam tyle szylingów i starcoinsów. Drugie pytanie, za co kochasz tę grę? Szczerze, no nie mam pojęcia. Chyba za to, że mam tutaj taką dowolność. No wiecie, niby mamy te zadania, w których musimy po prostu robić coś od deski do deski, bez jakiegoś większego wyboru, może czasem mamy wybór, ale po prostu wiecie, mogę sobie jeździć po całym S S-owym świecie, kupować sobie konie, robić w sumie co chcę. Wiecie, to nie jest taka ściśle narzucona gra. Jasne, mam tutaj fabułę z zadaniami, które trzeba wykonać, żeby zdobyć następny poziom i tak dalej, i ta fabuła się rozwija, ale no tak na ogół wiecie, mogę sobie pojechać z Fortu Pinty do Moorland kiedy chcę, a nie tylko wtedy, kiedy jakieś zadanie mi każe tu zrobić. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. No a tak oprócz tego to za, no nie wiem, konie. Ostatnio im bardzo dobrze wychodzą nowe konie. No, no w sumie głównie za konie, nie? Dlatego <laughs> zaczęłam grać w tą grę. Trzecie i czwarte pytanie, które no, można podpiąć do tego samego, to co cię skłoniło do nagrywania na YouTube i jakby co cię skłoniło do nagrywania realistycznego S S O. No więc jeśli chodzi o nagrywanie na YouTube, chyba to już kiedyś mówiłam, że ja od dziecka nagrywałam sobie gdzieś tam na tablecie czy na telefonie jakieś filmy, wiecie, z zabawkami, coś tam, coś tam, udawałam, że mam kanał, jak grałam w Simsy i uznałam w sumie, czemu nie. To było akurat podczas zdalnych, miałam masę czasu, nagrywałam te filmy, wiecie, masowo, bo dziesięć dziennie potrafiłam i jeszcze pięć dziennie zmontować i wrzucić, także po prostu zawsze chciałam zostać jakby, nie wiem, youtuberką. Nie uważam się za jakąś wielką youtuberkę, po prostu nagrywam sobie jakieś tam filmiki, które ludzie oglądają i jestem za to wdzięczna. Ale no, no właśnie z tego się wzięło. A pomysł na realistyczne S S O, no więc grałam w to S S O, więc uznałam, dobra, nagrywam S S O na mój kanał, bo uznałam, no to będzie łatwe.
Yy, nie jest takie super łatwe, ale to jest łatwe. Yy, no i bardzo lubiłam oglądać właśnie filmiki z realistycznego S S O i uznałam, czemu nie zrobię własne. Odpowiadałam już na pytanie, co najczęściej robię na S S O, bo no, trenuję konie, nagrywam film albo robię jakieś zaległe zadania. Yy, lub ewentualnie sprawdzam też aktualizację, jeśli jakaś nowa wyjdzie, no ale to się w sumie zalicza do robienia jakichś tam zadań. Ym, a ile mam koni w S S O, to szczerze nie wiem. Liczyłam to jakiś czas temu, ale od tego czasu dużo koni mi doszło. Nie wiem, mam na pewno ponad trzydzieści, a ile dokładnie to nie wiem. Może nagram wkrótce film o wszystkich moich koniach, albo nie wiem, policzę to i gdzieś tam wam dam znać, jeśli jakoś super bardzo was ciekawi, ale myślę, że nie jakoś bardzo, więc powiem, że na pewno więcej niż trzydzieści, ja pewnie kiedyś to policzę i wam powiem. Okej, znalazłam parę pytań takich typowo do mojej postaci z S S O, z realistycznego S S O, które niestety się już zakończyło. Na przykład, czy będę jeszcze regularnie jeździć na epoce, no więc epoka została sprzedana mojej kuzynce, więc nie. I potem, czy będę zmieniać stajnię, no więc Kornelia do końca swojego życia nie zmieniła stajni. E, <laughs> a tak serio to, no nie wiem. Nie wiem, e, w sensie w prawdziwym życiu może planuję zmienić stajnię, ale no w mojej okolicy nie ma za bardzo stajni, więc jeśli znajdę jakąś fajną, to być może zmienię, bo nie jestem super zadowolona z mojej aktualnej stajni. Czy ktoś z mojej rodziny jeździ konno? No, takiej mojej, mojej w prawdziwym życiu nikt nie jeździ konno. E, tak mi się wydaje, moja kuzynka chyba kiedyś jeździła, no ale to było bardzo dawno, więc no nie, nie jeździ. E, a czy mam autorytet jeździecki? W sumie nie wiem, czy można to nazwać autorytetem. Mam oczywiście parę osób, które gdzieś tam obserwuję, podoba mi się to, jak pracują z końmi i jakimi są osobami, ale chyba nie nazwałabym ich jakimiś moimi autorytami, au-, autorytetami czy coś takiego. Po prostu ich lubię i od czasu do czasu gdzieś tam śledzę. Oczywiście śledzę, mam na, mam na <laughs> myśli oglądam, a nie śledzę jak szpieg. Kolejne pytania chyba głównie do mojej postaci z realistycznego S S O. E, ile lat ma Rudy? Szczerze nie pamiętam, ile ja tam ustalałam, ale gdzieś tam na jakimś filmie powiedziałam, więc tak możecie sobie ustalić. Um, a jeśli chodzi o pytania do mnie, to czy jeżdżę konno? Tak, jeżdżę konno. I ile jeżdżę konno? W sensie, czy jeżdżę konno w realu i ile jeżdżę konno? No to będzie już ponad trzy. Jakoś w wakacje było właśnie, odkąd regularnie zaczęłam jeździć trzy lata. Dobra, to chyba wszystko, co znalazłam. Nie było tego dużo, ale coś tam podpowiadałam. Jeśli wy macie jakieś pytania, jesteście czegoś ciekawi, to możecie zadawać tutaj w tym filmie w komentarzach. Ja może odpowiem wam tam w komentarzach, albo nie wiem, jakiś film zrobię, jakieś krótkie Q and A czy coś takiego wkrótce. Lub za jakiś czas, jak już zbierze się więcej pytań i właśnie zrobię takie Q and A, bo całkiem fajnie się odpowiada na te pytania. No jeśli macie jakieś pomysły na filmy, czy coś tam czegoś byście chcieli się dowiedzieć, czy cokolwiek, no to właśnie zapraszam do pisania komentarzy, bo ja lubię czytać te komentarze, czasami odpisuję, daję serduszkę, także tak. I jest mi bardzo miło, bo gdzieś tam to też jakieś, w jakiś sposób zasięgi zwiększa i mogę dotrzeć do więcej, większej ilości osób, a zamierzam, mam nadzieję, że mi się uda wrócić regularnie do nagrywania, przynajmniej raz w tygodniu. Teraz idę do liceum, także może być ciężko. Ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę uda mi się utrzymać ten kanał Gdzieś tam w regularności. W ogóle swoją drogą tutaj widzicie, jak w pewnym momencie przez robienie tych wyścigów miałam maksymalny poziom szylingów i po prostu poszłam na małe zakupki. E, aczkolwiek to nie były duże zakupki, dwie rzeczy chyba kupiłam. Zbliżamy się już do końca, także zaraz wrócę do Was z podsumowaniem tego challenge'u. No i to ostatni wyścig, jaki zrobiłam. E, żałuję, że Wam tutaj nie pokazałam tego takiego, wiecie, tej tabelki z wyścigami, e, którą w tych zadaniach, którą miałam totalnie pustą. Albo pokazałam może. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to wycięłam. W każdym razie to koniec. Udało mi się, udało mi się zrobić wszystkie, przynajmniej dla mnie dostępne wyścigi. Jestem z siebie dumna. Zajęło mi to bardzo długo. Gdzieś na ekranie Wam się pojawi ile. A teraz proszę bardzo, y, odbieramy całe to P D, bo nie robiłam tego wcześniej, żeby mieć niespodziankę. I uwaga, uwaga, który poziom uda mi się zdobyć? Zaraz to zobaczycie na ekranie. Dziesiąty. Tak, udało mi się zrobić dziesiąty, a liczba tych punktów była zaskakująco dziwnie równa. Ogólnie to spodziewałam się, że będzie troszeczkę wyższy ten wynik. Myślałam, że będzie nie wiem, jedenasty, może dwunasty. Wydaje mi się, że gdybym zrobiła te wyścigi, które nie są dla mnie dostępne, to może byłby taki jedenasty, dwunasty, a tak to wyszedł dziesiąty. Tak czy siak jest to wyniki, wynik, ale tak jak mówię, spodziewałam się czegoś więcej. E, dajcie znać, czy też się tego spodziewaliście, może już sobie ustawiliście na początku filmu i zgadliście. Dajcie znać też, czy jesteście zaskoczeni. Ja w sumie no nie jakoś bardzo, chociaż tak jak mówię, trochę jestem zawiedziona. E, no i co, to chyba tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. E, pewnie nie zastanawialiście się nigdy nad tym, co się stanie, jak zrobimy wszystkie wyścigi, ale może ktoś akurat się zastanawiał, to przyszłam z pomocą, zrobiłam wszystkie wyścigi, dałam z siebie wszystko, zajęło mi to bardzo długo, jak widzieliście na ekranie i udało mi się. E, może kiedyś powtórzę ten challenge. Nie no, tak serio to wątpię, nie będzie mi się chciało. E, no i to chyba tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!